Brawl Stars dziś, a rok temu. Co zmieniło się i dlaczego gra traci na popularności? W tym filmie poruszymy temat, który pewnie wielu z Was zauważyło. Ogromne zmiany, jakie zaszły w Brawl Stars na przestrzeni ostatniego roku, choć gra wciąż żyje, to trudno nie dostrzec, że coś się wypaliło. Po pierwsze, spadek popularności gry. Najbardziej widocznym objawem kryzysu jest dramatyczny spadek popularności Brawl Stars. Według danych z Google Trends w ciągu ostatniego roku zainteresowanie grą spadło aż o 83%. To ogromna liczba, która świadczy o tym, że coś poszło nie tak. Choć wciąż istnieje aktywna społeczność graczy, nie da się ukryć, że Brawl Stars nie wzbudza już tylu emocji co kiedyś. Na pewno widać tutaj spadek wyświetleń na kanale Brawla oraz też mniejszą aktywność wielu youtuberów związanych z Brawl Stars. Kolejną sprawą są monotonne aktualizacje i utrata świeżości. Rok temu Brawl Stars tętniło życiem. Pamiętacie aktualizację z Godzillą? No właśnie, to był jeden z najlepszych update'ów w historii gry. Dostaliśmy zupełnie nowy typ skrzynek, którym były jajka potworów, z których mogliśmy nie tylko zdobywać monety, błyskotki czy ikony profilowe, ale również ekskluzywne skiny, czyli oczywiście nowo dodane wtedy hyper doładowane skiny. Event był tak rozbudowany, że każdy mógł odebrać zadymiarza Buzza zupełnie za darmo, jeśli nie posiadał go na swoim koncie, co sprawiało, że wielu graczy wróciło do gry lub się nią zainteresowało. Jednak taki poziom kreatywności i dobroduszności Supercella nie mógł zostać utrzymany. Obecnie aktualizacje są w dużej mierze powtarzalne i wiele z nich opiera się na tej samej formule. Dodajemy nowego Stardropa, wprowadzamy powiedzmy jakieś ulepszenia do postaci, wprowadzamy nową walutę, no i kilka skinów. Oczywiście pojawiły się ciekawe kolaboracje, na przykład ze SpongeBobem czy z Toy Story, do tego oczywiście przejdziemy za chwilę, ale pomimo tego każda aktualizacja jest bardzo zbliżona do swoich poprzednich. Zmiana systemu pucharów i maksymalnych rang. Dużą zmianą było również przebudowanie systemu pucharów. W przeszłości rangi kończyły się na poziomie 1250 pucharów, co było nie lada wyzwaniem. Teraz maksymalną rangę można zdobyć już przy 1000 pucharków, co jest znacznie łatwiejsze. Dla wielu graczy to sprawiło, że system awansowania stracił sens. Nie czuć już tej samej satysfakcji z rozwoju postaci, co kiedyś. To niby drobna zmiana, ale dla społeczności mającej duże ambicje i dążącej do coraz wyższych celów było to dosyć odczuwalne. Więc dlaczego tak naprawdę popularność spadła aż tak drastycznie? Odpowiedzi może być wiele, ale moim zdaniem wszystko sprowadza się do jednego słowa, czyli monotonność.
Gra straciła swoją świeżość, a kolejne update'y zamiast wnosić coś nowego, odgrzewają jedynie stare schematy. Dlatego przeanalizujmy teraz wszystkie większe aktualizacje z ostatniego roku. Na początku poprzedniego roku dostaliśmy odświeżenie trybu rankingowego. Początkowo przyciągało to graczy, szczególnie tych nowych, ale z czasem modyfikatory, które miały urozmaicać rozgrywkę, zostały ograniczone, bo nie wszyscy je lubili. Kolejnym eventem był event Godzilli, największy sukces z ostatniego roku, jak nie z całej historii Brawl Stars. Dostaliśmy nowy typ skrzynek, jakim były jajka potworów. Dostaliśmy 40 mutacji do postaci, czyli zupełnie nowych umiejętności. Dostaliśmy darmowego zadymiarza Baza dla każdego, który nie posiadał go na swoim koncie. Był to jeden z najlepszych eventów. Niestety był to jedyny update aż na taką skalę, ponieważ kolejnym był powrót megaboxów, w którym głównie nostalgia miała zadziałać na graczy, no jednak nie udało się aż tak to do końca zrobić. Nowe megaboxy nie były aż takie fajne jak stare, no i działały zupełnie inaczej, a nagrody z nich często były rozczarowujące. Kolaboracja ze SpongeBobem. Ciekawy pomysł, fajne skiny i motyw krabowej forsy, ale znów ten sam schemat co Godzilla, tylko w zupełnie innym opakowaniu SpongeBoba. Anioły i demony. Dostaliśmy jeszcze więcej nowych tym razem mutacji, więc jest to kolejny schemat powtórzony oczywiście z eventu Godzilli i SpongeBoba. Dostaliśmy nowy typ stardropów, czyli znowu coś w stylu jajek potworów. Było to coś nowego, ale tylko w innym opakowaniu. Update zimowy i Toy Story, czyli coś nowego, jaka limitowana czasowo postać, którą był Buzz Astral, który jednak końcowo, no, graczom nie przypadł do gustu. Świąteczne prezenty jako nowy rodzaj kolejnych dropów, czyli kolejna wariacja na ten sam temat. No i oczywiście sklep Pizza Planet, który był kolejnym odgrzewanym kotletem z eventu SpongeBoba. No i ostatnia aktualizacja, czyli brak większego eventu. Dostaliśmy nowy karnet rankingowy oraz drobne zmiany w systemie rankedów. Zbytnio tutaj się nie popisali. Podsumowując, Brawl Stars potrzebuje oddechu świeżości. Gra aktualnie ma ogromny potencjał, ponieważ popularność spadła naprawdę nisko. Więc liczmy, że zespół Supercella wymyśli coś nowego, ale żeby nie powtarzać znowu treści i nie dodawać takich nowości, które już tak naprawdę kiedyś się pojawiły. Ale czy Supercell poradzi sobie i zrobi coś zupełnie innowacyjnego? No, zobaczymy oczywiście w przyszłości. A teraz dajcie znać, jakie są wasze spostrzeżenia na ten temat I co myślicie, że Brawl Stars musiałoby zrobić, żeby utrzymać przy życiu ich własną grę? A z racji tego, że dzisiaj tak naprawdę mamy nowego Brawl Talka o godzinie 17, ja oczywiście ten film wrzucam dużo wcześniej przed Brawl Talkiem, dlatego no nie mamy tutaj wglądu na to, co będzie się działo, ale myślę, że historia może zatoczyć różne koło. Wszystko jest zależne aktualnie od tego, na co postawią twórcy w najnowszej aktualizacji. Oczywiście liczmy na to, że zobaczymy coś nowego, coś świeżego, a nie żadne odgrzewane kotlety, jak to od ostatniego roku cały czas tak naprawdę bywa. Oczywiście dołączyłbym tutaj też mój komentarz na temat najnowszej aktualizacji, która teraz będzie, lecz niestety, no tak jak mówię, nie mam póki co na to wglądu. Oczywiście, kiedy już się pojawi nowy Brawl Talk, to zachęcam Was do oglądnięcia go i przekonania się samemu, czy Brawl Stars robi coś w kierunku, żeby naprawić swoją aktualnie pozycję. A jeszcze dla takiej oczywiście informacji, żebyście też wiedzieli, to na moim kanale na pewno pojawi się jeszcze odcinek odnośnie właśnie tej nowej aktualizacji, no i od tego, co po prostu zamierzają w niej zrobić. Zobaczymy. Prawdopodobnie będzie tam jakaś nowa współpraca, więc myślę, że jest to oczywiście, no znowu nie najlepsza strona może, ale ta współpraca, nieważne z kim by była, może zostać naprawdę fajnie poprowadzona i jeśli tak będzie, no to naprawdę Brawl Stars może na tym trochę zyskać. Ale tak samo jak przez cały film mówiłem, póki co Brawl Stars jest naprawdę w kiepskiej sytuacji, więc jeśli w tym update'cie będzie coś naprawdę chociaż troszkę lepszego, no to z pewnością popularność w Brawl Stars może trochę wrócić.